Wyobrażacie sobie taką wyprawę, że od pierwszego rzutu do ostatniego jest taka młócka, że to jest nie do wiary. Patera. Od godziny, czy może trochę więcej, jest nieustanna rzeźnia. Ryba. Rozmiarowo różnie, bo i takie dłoniaki, ale i takie po 35 też. Non stop. Patera. Nie mam nic, po prostu nie zabrałem ze sobą nic, tylko puchę kuku, chleb i co? I jest mucka. To się nazywa wędkarski orgazm. Patera. No i co? Nie warto zgrzeszyć? Gwarantuję wam, że warto. Non stop. Non stop. Nie lałem, nie jadłem. Non stop. Relacja niebawem.